W jednej chwili cały mój świat się zatrzymał. Siedziałam w salonie prawniczym, otoczona rodziną, która nigdy nie ukrywała swojej chciwości. Atmosfera była duszna od oczekiwań, każdy liczył na kawałek fortuny mojego dziadka, znanego w całym kraju miliardera. Byłam gotowa na rozczarowanie. Nigdy nie byłam jego u. Ale to, co się wydarzyło, przekroczyło wszystko, co mogłam sobie wyobrazić. Mój ojciec uśmiechnięty jak wilk. Mój brat parsknął śmiechem. Każde z nich dostało miliony złotych. A ja otworzyłam kopertę i zobaczyłam banknot. Pięćdziesiąt złotych. Nic więcej. Nie zapytałam, dlaczego. Nie zapłakałam. Nie wyszłam z pokoju. Po prostu patrzyłam na ten jeden banknot. Bo coś było na nim napisane. Czymś małym. Czymś ukrytym. Czymś, co miało zmienić moje życie na zawsze. To nie była pomyłka. To był początek. W salonie panowała cisza, która bardziej bolała niż jakiekolwiek słowa. Prawnik otworzył grubą teczkę, spojrzał na wszystkich obecnych i westchnął, jakby wiedział, że za chwilę wybuchnie coś więcej niż tylko emocje. Siedziałam na końcu stołu. Nie zabierałam głosu. Nie miałam nic do powiedzenia. Ojciec jak zwykle w garniturze szytym na miarę, z uśmiechem człowieka, który był pewien swojej pozycji. Brat oparty nonszalancko o oparcie krzesła, z telefonem pod stołem, ledwo ukrywając ziewanie. Macochy, kuzynostwo, ciotki wszyscy w napięciu. Jedni z fałszywym smutkiem na twarzy, inni bezwstydnie liczyli w myślach, ile im przypadnie. Dziadek nie był łatwym człowiekiem, ale był genialny. Stworzył imperium niemal z niczego. Fabryki, nieruchomości, fundusze. Miliardy złotych. A teraz jego ostatnie słowo miało wszystko rozdzielić. Nazwiska były czytane po kolei. Janusz Kowalski dwanaście milionów. Marta Kowalska osiem milionów. Michał piętnaście milionów i udziały w firmie. Każdy kolejny wywoływał kolejną falę zazdrości, uśmiechów i westchnień ulgi. A potem padło moje imię. Głos prawnika lekko się zaciął. A Anna otrzymuje pięćdziesiąt złotych. Sala zamarła. Ojciec spojrzał na mnie z czymś pomiędzy triumfem a litością. Brat wybuchł śmiechem. Ktoś zakaszlał, by ukryć chichot. Trzymałam w dłoni banknot, świeży, szeleszczący. I choć moje ręce były zimne, serce biło mi mocniej niż kiedykolwiek. To nie był zwykły banknot. Wiedziałam to od razu. Znałam mojego dziadka lepiej niż oni wszyscy razem. On nigdy nie robił niczego przypadkiem. Gdy ludzie śmieją się z ciebie wprost, coś w tobie umiera. Ale kiedy robi to twoja własna rodzina, ten śmiech zostaje w tobie na długo.
Siedziałam z tym jednym banknotem pięćdziesięciozłotowym w dłoni, a każde spojrzenie wbijało się we mnie jak szpilka. Nie zapytałam o wyjaśnienie. Nie zrobiłam sceny. Nie dałam im tej satysfakcji. Mój brat szturchnął ojca i powiedział głośno, z uśmiechem. No cóż, może dziadek naprawdę uważał, że to właśnie jej się należy. Śmiech rozlał się po pomieszczeniu jak trucizna. Widziałam, jak macocha niemal się dławi ze śmiechu, jak kuzyni wymieniają porozumiewawcze spojrzenia. Nie była to tylko kpina z mojego dziedzictwa. To była próba zepchnięcia mnie z rodziny. Zepchnięcia z historii, którą dziadek budował całe życie. A mimo to coś mnie powstrzymało. Zamiast gniewu poczułam coś dziwnego. Spokój. Jakby ten banknot miał w sobie coś więcej. Zbliżyłam go do oczu. Był nieco inny. Na krawędzi z tyłu cienką kreską długopisu ktoś narysował niewielki symbol, coś w rodzaju litery R przeciętej linią. Zbyt subtelne, by zauważyć przypadkiem. Ale ja to zauważyłam. I to wystarczyło. To nie była kpina. To był kod. A ja byłam jedyną, która go rozpoznała. Prawnik kontynuował czytanie, ale ja już nie słuchałam. W mojej głowie zaczęła się układać układanka. Dziadek zawsze mówił, że prawdziwa wartość nie leży na wierzchu. Może właśnie dał mi klucz. Nie do skarbca, ale do prawdy. Trzymałam ten banknot jak coś świętego. Nie ze względu na wartość pieniężną, ale przez ten mały znak ledwo widoczny, a jednak wyraźnie tam umieszczony. Nie był to przypadek. Mój dziadek nie zostawiał przypadków. To była litera R przecięta poziomą linią. Od razu przypomniałam sobie pewien wieczór sprzed lat. Miałam wtedy dwanaście lat i weszłam do jego gabinetu, kiedy nie powinnam. Zastałam go przy biurku, jak rysował coś na odwrocie banknotu i szeptał pod nosem. Nie wszystko złoto, co się świeci. Ale czasem złoto nosi znak. Wtedy to zbagatelizowałam. Teraz przypomniałam sobie każde jego słowo. Po zakończeniu odczytu testamentu rodzina rozeszła się jak sępy po uczcie. Ojciec rzucił mi tylko krótkie spojrzenie. Nie musisz tego brać do siebie. On po prostu wiedział, kto ma wartość. Brat parsknął śmiechem. No, może kiedyś sprzedasz ten banknot za kawę i ciastko. Ale ja się nie odezwałam. Nie miałam zamiaru. Bo czułam, jak we mnie rośnie coś nowego. Nie wstyd. Nie złość. Determinacja. Wróciłam do mieszkania i położyłam banknot na stole. Pod światłem lampki nocnej znak był jeszcze bardziej widoczny. Ale to nie wszystko. Kiedy dotknęłam go pod odpowiednim kątem, poczułam coś jak delikatne zgrubienie. Jakby pod warstwą papieru coś było ukryte. Przez sekundę przeszło mi przez myśl, że może, może on zostawił mi wskazówkę.
Że może to, co dla innych było upokorzeniem, dla mnie było początkiem. I wtedy zapadła decyzja. Następnego dnia pójdę do banku. Z tym banknotem. I z pytaniem, którego nikt wcześniej nie odważył się zadać. Mój dziadek nigdy nie był typowym staruszkiem rozdającym cukierki. Nie bawił się w przytulanie. Nie opowiadał bajek. Był zimny, zdystansowany, a jednocześnie obecny. W inny sposób. Gdy byłam dzieckiem, nie rozumiałam tego. Patrzyłam, jak z dumą poklepywał mojego brata po plecach, jak chwalił mojego ojca za kolejne inwestycje. A mnie traktował niemal formalnie. Czasem tylko zerknął, jakby sprawdzał, czy jeszcze jestem. Bez uśmiechu. Bez słowa. Ale były też momenty, które dziś odczytuję inaczej. Jak ten raz, gdy przyłapał mnie, jak przeszukiwałam jego stary zegarek kieszonkowy. Zamiast krzyczeć, usiadł obok mnie i zapytał. Co chciałabyś znaleźć? Odpowiedziałam. Tajemnice. Uśmiechnął się wtedy lekko. Tajemnice nie są dla każdego. Ale ty może kiedyś zrozumiesz. Zapomniałam o tym na lata. Aż do teraz. Tamta obojętność z przeszłości nie była brakiem uczuć. To była obserwacja. On mnie testował. Cały czas. Sprawdzał, czy będę taka jak reszta. Czy zgasnę pod presją, czy sięgnę głębiej. Nie dawał mi prezentów, ale zostawiał mi znaki. Stare książki z podkreślonymi cytatami. Listy bez adresu. Zamknięte szuflady w biurku, do których tylko ja znałam sposób. To nie był brak miłości. To była inna forma troski, zimna, wyrachowana, ale może jedyna, jaką znał. Tego wieczoru, siedząc sama z banknotem i wspomnieniami, zrozumiałam jedno. Nie zostałam zapomniana. Zostałam wybrana. Nie dla bogactwa, ale dla prawdy. A prawda czekała w banku. Bank znajdował się w centrum miasta, ten sam, w którym dziadek miał swoje konta od dziesięcioleci. Weszłam tam z duszą na ramieniu, trzymając banknot w wewnętrznej kieszeni płaszcza, jakby był zrobiony ze szkła. Nie chciałam tłumaczyć, po co tam przyszłam. Sama do końca nie wiedziałam. Na początku poszłam do okienka. Pokazałam banknot młodej kobiecie w mundurku i powiedziałam tylko: potrzebuję rozmowy z kierownikiem. Spojrzała na mnie dziwnie, ale po chwili zniknęła za drzwiami. Minęło kilka minut. Wtedy wyszedł starszy mężczyzna w garniturze, kierownik oddziału. Gdy podałam mu banknot, coś w jego twarzy się zmieniło. Najpierw spojrzał na mnie z uprzejmą obojętnością. Potem na banknot. Odwrócił go. Zobaczył znak. I zamarł. Dosłownie. Jego oczy rozszerzyły się, a ręka, w której trzymał banknot, lekko zadrżała. Nie odezwał się od razu.
Spojrzał na mnie, jakby nagle nie wiedział, kim jestem, ale wiedział, że to ważne. Proszę za mną, powiedział cicho, niemal szeptem. Zabrał mnie do prywatnego gabinetu. Zamknął drzwi na klucz. Potem wyjął z szuflady lupę i dokładnie obejrzał znak. W końcu sięgnął po starą, grubą księgę, wyglądała, jakby nikt jej nie otwierał od lat. Przez kilka minut wertował strony, aż zatrzymał palec na jednej z nich. Zbladł. Czy jest pani wnuczką pana Adama Krajewskiego? Zapytał powoli. Tak. Spojrzał mi w oczy. Już nie jak bankowiec. Jak ktoś, kto zobaczył coś, czego nie miał nigdy widzieć. Pani dziadek zostawił coś tylko dla pani. Ale miał jeden warunek. Musiała pani przyjść z tym banknotem. I tylko pani. Czułam, jak w gardle narasta mi coś ciężkiego. Coś się zaczynało. Coś, na co nie mogłam się przygotować. Kierownik sięgnął do sejfu w ścianie, którego nie zauważyłam wcześniej. Wpisał długi kod, przekręcił dwa razy pokrętło, a potem wyjął niewielkie, czarne pudełko. Nie wyglądało na nic nadzwyczajnego. Żadnego logo. Żadnego opisu. Tylko jedna mała naklejka, znak R przecięty linią. Położył je ostrożnie przede mną. Zostawił to tu pięć lat temu. I powiedział tylko jedno, otworzyć wyłącznie, jeśli przyjdzie z tym banknotem wnuczka. Sama kropka. Co to jest? Zapytałam, niepewna. Proszę otworzyć, powiedział, cofając się o krok. Ręce miałam lodowate. Delikatnie podniosłam wieczko. W środku była mała, metalowa kluczka i list w kopercie z moim imieniem wypisanym odręcznie. Rozpoznałam pismo dziadka natychmiast. To było jego pismo, równe, silne, zdecydowane. Otworzyłam kopertę. Anno! Jeśli czytasz ten list, to znaczy, że nie dałaś się złamać. Że patrzyłaś dalej, niż sięgają oczy chciwych. I że pamiętasz. Zawsze widziałem w tobie coś więcej. Nie mogłem ci tego powiedzieć za życia, ale zaufałem, że znajdziesz drogę sama. Klucz, który właśnie trzymasz, otwiera sejf. Ale nie w banku. Tylko w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. W domu, który porzuciliśmy, ale którego nigdy nie zapomniałaś. Tam znajdziesz prawdę. I coś, co może zmienić nie tylko twoje życie, ale także to, jak postrzegasz całą naszą rodzinę. Twój dziadek. Adam Krajewski. Zacisnęłam palce na kluczyku. W jednej chwili bank, pieniądze, śmiechy ojca i brata, wszystko zniknęło z głowy. Zostało tylko jedno. Dom dzieciństwa, który opuściliśmy nagle pewnego lata, bez wyjaśnienia. Dom, do którego nigdy nie wróciliśmy. Ale teraz i miałam powód.
I miałam klucz. Dom mojego dzieciństwa stał na obrzeżach małego miasteczka, którego nazwy nikt z rodziny nie wypowiadał od lat. Opuściliśmy go nagle, niemal z dnia na dzień. Miałam wtedy jedenaście lat. Zapytałam, dlaczego się wyprowadzamy, ojciec odpowiedział tylko. Bo tak trzeba. A dziadek i dziadek milczał. Teraz, po tylu latach, wracałam tam z kluczem w dłoni. Dom wyglądał na opuszczony, ale nie zniszczony. Drzwi wejściowe były zamknięte, ale znałam sposób. Pod kamieniem przy schodku wciąż leżał zapasowy klucz. Dziwne, że nikt tego nie zmienił. W środku pachniało kurzem i wspomnieniami. Przeszłam przez korytarz. Palce sunęły po ścianach, po których kiedyś wisiały moje rysunki. Weszłam do starego gabinetu dziadka. Wszystko było tak, jakby tylko wyszedł na chwilę. Szukałam sejfu. Po kilku minutach, kiedy już zaczęłam wątpić, zauważyłam stare lustro przymocowane na zawiasach. Za nim stalowe drzwi. Pasowały idealnie do klucza. Zamek zaskoczył z cichym kliknięciem. W środku nie było złota. Ani pieniędzy. Tylko dokumenty, nagrania i zdjęcia, których nigdy wcześniej nie widziałam. Listy, które dziadek pisał do mojej babci po jej śmierci. Zapiski z rozmów z ojcem o przekrętach finansowych, manipulacjach i fałszowaniu udziałów. Dowody, że mój brat, złote dziecko rodziny, był tylko marionetką w rękach ojca. Ale najważniejsze było to, testament pierwotny, całkowicie inny od tego, który został odczytany. W tym testamencie wszystko, firmy, udziały, nieruchomości i zapisane były mnie. Dziadek zmienił go kilka miesięcy przed śmiercią. Dlaczego więc to ukrył? W notatce przyklejonej do dokumentów napisał: Wiedziałem, że próbują mnie uciszyć. Że zmanipulują prawników, że zniszczą prawdę. Ale wiedziałem też, że ty ją odnajdziesz. Nie szukaj sprawiedliwości w sądzie. Masz coś więcej, masz fakty. I masz siłę. W tamtym momencie zrozumiałam. Nie dostałam pięćdziesięciu złotych. Dostałam dziedzictwo, którego bali się wszyscy inni. Nie spałam tej nocy ani minuty. Siedziałam w fotelu dziadka w jego starym gabinecie, otoczona dowodami, które miały moc zburzyć całą iluzję naszej rodziny. Przejrzałam każdy dokument. Lista spółek zarejestrowanych w Szwajcarii. Konta powiernicze z moim imieniem otwarte lata temu, gdy jeszcze byłam nastolatką. Nagrania rozmów między dziadkiem a jego zaufanym doradcą, w których wyraźnie mówił. Ona jest jedyną, której mogę zaufać. Nie chcę fortuny. Dlatego jej ją zostawię. W oczach wszystkich innych byłam nikim. Ale w oczach dziadka byłam następczynią. Nie przez nazwisko. Nie przez krew. Ale przez to, kim byłam naprawdę. Zrozumiałam, że jego chłód nie był odrzuceniem. To była ochrona.
Chciał mnie ukryć przed światem, który sam stworzył, światem skorumpowanym, łapczywym, gotowym sprzedać własne dzieci za wpływy. On obserwował. Czekał. Sprawdzał, czy ugnę się, czy powalczę. I zostawił mi wszystko, co naprawdę miało znaczenie. W jednej z ostatnich notatek przeczytałam. Bogactwo bez charakteru to tylko broń. Ale w rękach kogoś uczciwego staje się fundamentem. Ty jesteś tym fundamentem. Następnego dnia zadzwoniłam do kancelarii prawnej, nie tej, którą obsługiwała rodzina. Poprosiłam o spotkanie z osobą, która specjalizuje się w prawie międzynarodowym i sukcesji majątkowej. Wiedziałam, że to nie będzie łatwe. Ale już nie chodziło tylko o majątek. Chodziło o prawdę. O nazwisko, które zostało zbrukane przez kłamstwo. I o przyszłość, którą miałam zbudować nie dla zemsty, tylko dla siebie. Z niczego miałam teraz wszystko. Ale przede mną był jeszcze jeden krok. Dziadek zostawił mi wybór. Mogłam zatrzymać to w ciszy albo ujawnić wszystko, co ukrywali. Mogłam to wszystko zatrzymać dla siebie. Miałam klucze do kont, dostęp do majątku, dokumenty, które mogły zostać zamknięte w sejfie i nigdy nie ujrzeć światła dziennego. Ale wtedy przypomniałam sobie twarz dziadka. Nie tą surową, z jaką znałam go na co dzień. Ale tamtą jedną chwilę, kiedy spojrzał na mnie po raz ostatni przed śmiercią, spojrzał długo i głęboko. Jakby chciał coś powiedzieć, ale wiedział, że to nie pora. Teraz rozumiałam, to był jego test. Nie zostawił mi fortuny po to, żebym miała wygodne życie. Zostawił mi odpowiedzialność. Spisałam wszystko. Ułożyłam dokumenty chronologicznie. Nagrania, listy, kopie pierwotnego testamentu, rachunki, przelewy, nazwiska. Zadzwoniłam do prawnika, który nie bał się stawiać przeciwko wielkim nazwiskom. Złożyliśmy wniosek do sądu. Zawiadomienie o fałszerstwie testamentu. Wniosek o otwarcie śledztwa w sprawie prania pieniędzy przez firmę ojca. Kiedy mój brat się o tym dowiedział, przyszedł do mnie pierwszy raz od lat. Chcesz wszystko zniszczyć? Zapytał z nienawiścią. Zrujnujesz własną rodzinę. Spojrzałam mu w oczy spokojnie. To nie ja ją zrujnowałam. Ona już była zrujnowana. Ja tylko zdejmuję zasłonę. Ojciec nie odezwał się ani słowem. Wysłał prawnika. Groźby. Szantaże. Milczenie. Ale ja nie milczałam. Na konferencji prasowej z dokumentami w ręku powiedziałam jedno zdanie.
Mój dziadek nie zostawił mi pieniędzy. Zostawił mi prawdę. I ja ją teraz oddaję światu. Nie było odwrotu. Ale po raz pierwszy w życiu nie czułam lęku. Czułam wolność. Nie było wybuchów. Nie było dramatycznych aresztowań na oczach kamer. Nie było finału rodem z filmów akcji. Była cisza. Cisza w telefonie, kiedy ojciec zrozumiał, że tym razem nie ma kontroli. Cisza na twarzy brata, gdy czytał nagłówki o śledztwie, które zniszczyło jego reputację. Cisza w oczach ludzi, którzy całe życie mówili, że jestem nikim. Ale była też inna cisza. Cisza spokoju. Cisza wolności. Zamknęłam dom dziadka, ale nie na zawsze. Odnowiłam go. Nie jako rezydencję, ale jako fundację jego imienia, pomagającą młodym kobietom wyjść z cienia, tak jak ja kiedyś. Nie potrzebowałam tytułów, udziałów, luksusu. Bo wiedziałam jedno. To, co dostałam, było bezcenne. Dziedzictwo prawdy. Dziedzictwo odwagi. Dziedzictwo, które przechodzi tylko na tych, którzy nie proszą, ale słuchają. Którzy nie oczekują, ale szukają. Mój dziadek wiedział, co robi. A ja przeszłam jego ostatni test. I dziś, kiedy patrzę na ten sam banknot, już nie pięćdziesiąt złotych, ale symbol wszystkiego, co przetrwało kłamstwo, wiem jedno. To nie ja zostałam pominięta w testamencie. To oni zostali sprawdzeni i przegrali. Czasem największy dar przychodzi w najmniejszej formie. Nie w postaci pieniędzy, zaszczytów czy pochwał. Ale jako pytanie, które zmusza cię, by spojrzeć w lustro i zapytać, kim naprawdę jesteś, gdy nikt cię nie obserwuje. Ta historia nie jest o fortunie. Nie jest nawet o zemście. To opowieść o tym, że cisza też mówi. Że z pozoru mały gest może być początkiem prawdy, której nie da się już zatrzymać. Bo są rzeczy, których nie kupisz za miliony. Są dziedzictwa, które żyją tylko w tych, którzy mają odwagę szukać głębiej. Dziękuję, że byłaś tu ze mną do końca. Jeśli ta historia coś w tobie poruszyła, wiesz, że nie jesteś sama. Są miejsca, są głosy, które widzą więcej. I są tu dla ciebie.